Jesteśmy już w lobby. Frost jest naszą pierwszą mapą. Pierwszą mapą w wielkim finale. Kto zdobędzie 1200 zł? Czy będzie to Tefel?
Coin.
<laughs> Czy 1200 Tefel coinów? Dokładnie tak. Ile tych Tefel coinów zostanie w tym momencie złapanych i kto będzie w stanie to wygrać, panie i panowie? Nerchio kontra Tefel. Frost jest naszą pierwszą mapą. Ja tracę głos powoli. Z wygląda jak Menel z tą brodą. Whatever. Wygląda jak Menel?
Herbatki?
Herbatki poproszę, dziękuję ci bardzo. W kategorii od 1 do 10 ty jesteś taką osobą dosyć obiektywną. Nie jesteś moją siostrą także, ani matką, które zawsze mówią, że wiesz, wiadomo co mówią. W kategorii od 1 do 10, nie? Czekaj, jeszcze za chwileczkę przełączymy. Jak bardzo jestem niesamowicie przystojny.
11.
11! Dobrze, przejdźmy do tej gry, mój Boże.
Ale tylko jak się umyjesz.
Tylko jak się umyję. Okej, dobra. Cholera, to dzisiaj chyba taka trójka dosyć solidna.
Dzisiaj niedziela.
Okej, panie i panowie. Nerchio w prawym dolnym rogu gra jako czerwony zerg, jego przeciwnik zielony zerg Tefel. On gra jako zerg o kolorze zielonym. I on jestem ciekaw, jak to wszystko się potoczy, ponieważ w tym momencie mamy pojedynek tytanów. Nerchio wygrywa 1-0, ponieważ on wychodzi z Winners Bracket. On wychodzi z Winners Bracket, panie i panowie. Co tutaj jest 11 na 100? To brzydko ludzie mówią. Ja chyba ich wszystkich pobanuję za chwileczkę po prostu.
O, dzień dobry.
Ja ich absolutnie wszystkich pobanuję.
Masz flagę? Chodź, siadaj, bo
Okej. Tefel w tym momencie. No, będzie ciężka przeprawa, ale on według mnie ma szansę. Ma szansę na Nerchia. Zobaczymy. Oni już się spotkali. Oni się spotkali w finale Winners Bracket. I to może być naprawdę najlepsza rozgrywka ostatnich tygodni. Zobaczymy za chwileczkę. Best of five, panie i panowie. Nie mam tutaj takiego podwójnego finału, czyli dwa razy best of three albo coś podobnego. Nie, jest best of five. Zwycięzca z Winners Bracket wygrywa 1-0, a to oznacza, że Nerchio ma tutaj już jeden punkcik, musi wygrać dwie mapy, a jeśli chodzi o Tefela, musi ją wygrać trzy. Okej. Co tymczasem? Co tymczasem? No, Nerchio jak na razie 15 wylęgarnia, ze strony Tefela mamy 14 pool, więc wszystko dosyć normalnie, wszystko dosyć normalnie. Ogólnie rzecz biorąc, na pewno bardzo, ale to bardzo mnie to zastanawia,
Ile hajsu na tym? Ile hajsu?
ponieważ tutaj tak naprawdę to tefelowe ZVZ jest specyficzne, bym powiedział. Takie dosyć specyficzne. Z drugiej strony nerciowe ZVZ może być bardzo agresywne, więc no, może się tam szykować bardzo interesująca rozgrywka. Zobaczymy. Ostatnią razem, jak zawodnicy grali, to było tutaj grane, były grane muty kontra muty, więc może będziemy się tego spodziewać. Panie i panowie, możecie głosować.
Możecie głosować albo na Nerchia, albo na Tefela. Możecie po prostu vote Tefel albo vote Nerchio. Za chwileczkę podbijemy te wszystkie głosy i zobaczymy, kto wygra, kto według was kto wygra, na kogo liczycie. Nerchio. No na razie dosyć spokojnie nam się to wszystko odbywa jak na razie, prawda? A więc bezproblemowo jak na razie, nie ma tutaj żadnych ataków. Speed do lingów za chwileczkę zostanie zagrany według mnie ze strony Nerchia. Czy wyciągnie swoje drony z gazu? Nie, on dalej je tam trzyma. I dokładnie tak, mamy w tym momencie już granie tego speedu do lingów. Ogólnie rzecz biorąc, mnie naprawdę bardzo zastanawia właśnie ta agresja, taka wczesną midgame'ową, bo nie widać tego, nie widać tego. Tefel robi Roach Warren super szybki, on w ogóle nie robi ulepszenia prędkości do zerglingów. Baneling Nest od Nerchia, jakby Nerchio się spostrzegł, to mogło naprawdę bardzo zaboleć. O, zerglingi próbują wbiec. Tutaj jest królowa także na rampie, tego się chyba nie spodziewa za bardzo Nerchio, nie widzi tej królowej. No, a więc nawet jeśli będzie próbował biec, to tak naprawdę po prostu nic nie zrobi, atakowane jest tutaj jeszcze to wszystko. Ostro tutaj to idzie. Tefel będzie miał dobrą pozycję w tym momencie, ponieważ Banelingi i Zerglingi Nerchia nic nie zrobią. Czy zrobią bardzo niewiele na to, co będzie tak naprawdę Tefel tutaj robił. Więc ja bym powiedział, że Tefel zaczyna, znaczy posiada pewną przewagę, bym powiedział. O, robi 5 roachy, będzie ostro, on będzie starał się w tym momencie atakować, absolutnie, absolutnie atakować. No, to jest ostre, to jest absolutnie ostre. Ja bym powiedział w tym momencie, że jeśli Nerchio się nie spostrzeże, znaczy on się spostrzeże wystarczająco wcześnie, ale to może zadać dosyć konkretne obrażenia, do tego jeszcze Tefel co robi, to po prostu z zerglingami będzie starał się to wszystko uzupełniać. Jedna bardzo ważna sprawa to to, że on nie posiada ulepszenia prędkości, nie, prędkości do zerglingów, to Nerchio właśnie ma ten upgrade na speeda. Więc to może być problem ze względu na to, że zerglingi po prostu tutaj nie będą w stanie przybiegać aż tak wystarczająco szybko. 34 limitu armii kontra 12, Tefel Nerchio teraz zauważa, wow, okej, to jest mocny atak. Robi dwa spine crawlery, robi już w tym momencie trzeciego, 14 zerglingów w drodze. To może być wybranialne według mnie ze strony Nerchia. On ma 10 dronów więcej, to jest super ważne, że w tym momencie Nerchio ma 10 dronów więcej. Jeśli to wybroni, będzie w bardzo, bardzo dobrej pozycji, ale Tefel cały czas po prostu buduje jednostki, cały czas buduje po prostu jednostki. Spine crawlery jeszcze nie zostały wybudowane. Czy będzie miał miejsce okrążenie? Dokładnie tak. W tym momencie będziemy jakąś taką próbę okrążenia mieli. Bardzo ładnie to wygląda. Banelingi próbują tutaj wyjść. Nie będą w stanie zrobić zbyt wiele. Ładny atak, Spine Crawlery zostały już w tym momencie wybudowane, a to jest doskonała przewaga w tym momencie ze strony Tefela. 18 limitu kontra 1, 41 jednakże. No i teraz zobaczymy, Banelingi nie są w stanie dojść do tych wszystkich jednostek, eksplodują, zanim będą w stanie cokolwiek zrobić. Tefel robi 8 dronów, więc on już chce powrócić z tego, on już chce w tym momencie z tego powrócić. To jest czwarty Spine Crawler, więc on już widzi, że nie jest w stanie po prostu tego przebić. Jest podwójny ewolucja, jest Evolution Chamber, jest Roach Warren. Nie, Tefel nie ma szans, żeby przebić się przez tak mocno zorganizowaną obronę.
No wyglądało to naprawdę bardzo solidnie ze strony Nerchia, on robi właśnie teraz także swojego lera. I no właśnie. O, jesteśmy z powrotem, delikatny lag. Delikatny lag, tylko freeze dokładnie. No okej, wstąpny tymczasem po raz kolejny tutaj do rozgrywki. Tefel, z tego co widzę, no próbuje po raz kolejny roachami zaatakować, ale to nie ma szans powodzenia. Spine Crawlery są w świetnej linii, za nimi zerglingi, jest Roach Warren zagrany. Tefel odbudował swoje drony i odbudował ich naprawdę bardzo dużo. Cały czas ma więcej limitu armii, więc ja myślę, że to wyszło całkiem nie najgorzej w sumie dla niego. Ja bym raczej powiedział, że Tefel w tym momencie powinien robić trzecią bazę. O, i chyba ją nawet robi. Tak, tutaj dron już wyjeżdża. Więc dobra, dobra sytuacja w tym momencie. Dobra sytuacja ze strony Tefela. W każdym razie, co dalej, co dalej? Bo Tefel, no jest Evolution Chamber, Nerchio już w tym momencie robi +1 na atak, więc będzie do przodu właśnie, będzie do przodu upgrade'ami. Mnóstwo zerglingów przebiega dolną częścią mapy. Myślę, że spokojnie zauważył to Tefel i nie da się zaskoczyć. Skałki zniszczone, trzecia baza. I nie, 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 Tefel nie da się zaskoczyć, on jest na to zbyt dobry. Chociaż w sumie z drugiej strony, o wow, no właśnie, przesunął się, a Nerchio co robi, to atakuje jego trzecią bazę, no tutaj właśnie. Świetnie to zagrał w tym momencie Nerchio. Naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo dobrze. Co to za buczenie cholerne? Co to za cholerne buczenie, ja się tak zastanawiam. No i zerglingi po raz kolejny, o, próba zestrzelenia drona, próba zestrzelenia drona, ale nie udała się. Chwileczkę, momencik, panie i panowie. Przepraszam bardzo, już wysłałem moje zastępy, moje zerglingi, żeby ogarnęły to buczenie, więc za chwileczkę koleś, który jest za to odpowiedzialny, powinien zostać stracony na stosie. W każdym razie Nerchio, próba mocnego wbiegnięcia do maina, złapana królowa. Wygląda to naprawdę niezbyt dobrze, niezbyt dobrze. Oj, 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 dwie królowe zestrzelone, zerglingi jeszcze tutaj nam wpadają, no nie najlepiej to wygląda. No, no, no. Ostro, ostro muszę przyznać, że poczyna sobie tutaj Nerchio. Próbuję tutaj jeszcze zaatakować linię minerałów, to się chyba nie uda, czy zostawi tutaj jakiegoś banelinga? Nie, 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 na takie akcje chyba w tym momencie Tefel jest troszeczkę za dobry. Trzecia baza za chwileczkę zostanie odbudowana, to jest mnóstwo dronów. Nerchio w tym czasie swoją trzecią bazę także już posiada. Roache, pojawiają nam się Hydra Den ze strony Nerchia, on robi +1, zakończony ma, przepraszam bardzo, +1, no ależ się załadował. No to było to troszeczkę takie dziwne, ale z drugiej strony mam wrażenie, że ma przewagę mimo wszystko. Królowa tankuje także obrażenia. No tutaj Roach jest troszeczkę więcej ze strony Tefela, więc chyba będzie w stanie to obronić. I dokładnie tak, mimo wszystko daje radę.
Okej, generalnie rzecz biorąc, no co to za buczenie cholerne, przecież jakiś idiota, nie? Okej, Nerchio w każdym razie wygląda to naprawdę według mnie bardzo dobrze. Z jego strony, ale z drugiej strony Tefel, no właśnie, Infestation Pit. Jest plus 2 wcześniejsze ze strony Nerchia, ma trzecią bazę, fajna saturacja, bo ma 10 dronów więcej, nawet troszeczkę więcej niż 10 dronów. Więcej. Infestation Pit ze strony Tefela to jest fajny pomysł, ale z drugiej strony, no powiedzmy sobie szczerze, Roach Hydra może z tym walczyć, jak najbardziej może z tym walczyć. Zaraz zresztą zobaczymy. No okej, co dalej? No uspokoiło nam się to troszeczkę, były odrobiny obrażenia zadane i to było wszystko na ten temat tak naprawdę. No dla mnie w tym momencie Tefel myślę, że jak najbardziej ma tutaj dobrą szansę na obronę, tylko właśnie te hydraliski, których to nie jest zbyt wiele, ale to mimo wszystko hydraliski dają mu tutaj w tym momencie taką informację, o wow, okej, dobra, ty masz te hydrale, jesteś w stanie tutaj zrobić naprawdę bardzo wiele, a sam Tefel nie, no posiada oczywiście ten cały Infestation Pit, ale nic z niego nie robi. Teraz dopiero Pathogen Glands nam się pokazało. I do tego jeszcze Nerchio dostawił kolejny Evolution Chamber, więc no Nerka na pewno pokazuje tutaj bardzo fajną sytuację. Okej, Nerchio w tym momencie, oj, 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 no Tefel, ale Nerchio ma więcej, do tego jeszcze ma hydry i ma lepsze upgrade'y, znaczy za chwileczkę będzie miał lepszy upgrade. W sensie sądzę, żeby Tefel był w stanie tutaj zadać jakieś ogromne obrażenia. Nie sądzę, żeby zadał tutaj jakieś ogromne obrażenia. Okej, Nerchio wychodzi. Nerchio według mnie jest tutaj pewniakiem do wygrania tego, ale z drugiej strony właśnie inwestory, jeśli złapie go na dobre fangale, to te inwestory mogą tutaj odwrócić tą szalę zwycięstwa na korzyść Tefela. Zaraz zobaczymy. Może tutaj miejsce jest bardzo dobra tyraliera, zaraz zobaczymy. W każdym razie, no, o właśnie, Nerchio będzie miał miejsce agresja. Tutaj nie ma jeszcze tych inwestorów, ta prawa flanka, no ładnie odpycha to Tefel. Nerchio nie jest w stanie się załadować tutaj zbyt mocno. I muszę przyznać, że to wyglądało naprawdę dobrze ze strony Tefela, bo on te inwestory będzie w stanie wybudować i one mu pomogą, one mu jak najbardziej. O nie, ale to jest lepsza pozycja Nercia, o wiele lepsza pozycja Nercia, te fangale nie zmienią według mnie zbyt wiele. Nerchio wygląda tutaj naprawdę super, super, super solidnie. No właśnie, ale Tefel mimo wszystko fangaluje swojego przeciwnika bardzo, ale to bardzo ostro. Ta prawa flanka, ja zaczyna nam się zamykać, ale lewa się załamuje. To może nie wyglądać zbyt dobrze właśnie, ze względu także na hydraliski, które mają niesamowity DPS, z tym plus 2 na atak. Tefel dopiero teraz zakończy plus 2. No i to jest chyba w tym momencie GG, to jest chyba w tym momencie sytuacja, w której no po prostu Tefel musi poddać tą grę, ze względu na to, że ma zdecydowanie za mało. 116, 117 kontra 71 limitu. Pamiętajmy także o ulepszeniach. Jest także zagrany już w tym momencie Muscular Augments. No i zaraz zobaczymy, co dalej, co dalej.
No nie wiem, nie wiem tak naprawdę, czy Tefel ma szansę to obronić już w tym momencie. Stracił swoje infestory, nawet gdyby je miał, to nie miałby na Fangala. 134 limity kontra 85 z lepszymi upgrade'ami, o wiele, o wiele lepszymi. GG mówi Tefel. Nerchio wygrywa 2-0 już w tym momencie, 2-0. Ostro, ostro. Przypominam także, słuchajcie, mamy konkurs na Hitman Absolution. Na ztvkonkurs@gmail.com. Wrzucacie nam jakiś Photoshop, prawda? Jakiegoś mema związanego z Fun for Fun. I my do końca tego finału możecie to wrzucać. ztvkonkurs@gmail.com. My, jak już wrócę do domu, będziemy w stanie wam ogarnąć, kto wygrał. Wybierzemy najlepszą pracę i ta najlepsza praca otrzyma grę Hitman Absolution na Steamie, na Steamie. Na Steamie. Okej. 2-0 dla Nerchia. A tymczasem rozpoczynamy najlepszą gierkę. Znaczy, no, następną gierkę, przepraszam bardzo. Nie ma buczenia.
No.
Jej! W końcu. Ja się później wybiorę do tego chłopa i mu powiem, co o tym myślę. Straszne po prostu.
Oni sami tam nie wiedzą, co robią.
Oni sami nie wiedzą, co robią. No właśnie, no nie są tak wyskilowani jak my, no.
Stanął gościu z mniejszej basy i powiedział, to nie mój bas.
To nie mój bas. Aha, okej, dobra. Dobra beczunia. W każdym razie, panie i panowie, to jest 2-0 dla Nerchia w finale Fun for Fun numer 6. My znajdujemy się na Habitation Station. Tefel będzie musiał naprawdę rozegrać o wiele lepszą rozgrywkę, o wiele lepszą rozgrywkę. Zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie ją właśnie wykonać, no bo może być naprawdę bardzo ciekawie. No, muszę przyznać, że naprawdę bardzo fajny turniej. Po raz kolejny zresztą Fun for Fun jest bardzo, bardzo fajnym turniejem. A tymczasem, no właśnie, poczekajmy sobie chwileczkę. Jak na razie, no będzie miało miejsce pewnie ten. Co to za przystojniak? To jestem ja. To jestem ja.
To Haro Sernik chciałam powiedzieć.
Halo, Kasia mówi halo sernik, tak?
Haro Sernik.
Haro sernik? Haro?
Haro.
Harro, okej. Więc panie sernik Harro. Okej, panie i panowie, Nerchio w prawym górnym rogu gra jako czerwony zerg, jego przeciwnik zielony zerg to Tefel.
Ciekaw jestem, ciekaw jestem. Najlepsze jest brzydula z TVN-u. Ty, najlepsze jest to, że są te wszystkie filmy o takich jakichś tam brzydulach albo czymś podobnym, to zawsze biorą, to i tak widać, że ona nie jest brzydka. Że to jest zrobione. To jest taki, nie znasz się na babach, ja się znam na babach.
Ja się nie znam na babach.
Ja się bardzo dobrze znam na babach, nie? Wiecie, co mnie najbardziej irytuje? Jak dajesz na przykład, idziesz, powiedzmy, jest jakaś dziewczyna, dajesz jej buziaka i zostaje ci takie, wiesz, taki warstewka takiej tapety na wargach, nie?
Niesmak.
Po prostu.
Gorzej.
Nie, Bugi, my się nie będziemy buziakować, nie, nie.
Gorzej jak dotkniesz, coś się z niej odlepi.
Okej. W każdym razie Tefel jest spawning pool jako pierwszy, ze strony Nerchia także mamy spawning pool. Znaczy podwieziesz do Gdańska dzisiaj z Poznania. Jojo. Jojo. Okej. Nic się jak na razie nie dzieje, 14-16 ze strony obu graczy, grają po prostu, no dosyć, dosyć normalnie, prawda? Nic takiego dziwnego jak na razie tutaj nie mamy. Ja myślę, że możemy, że czas na kolejną tą. Ja myślę, że czas na kolejną,
Zagadka.
kolejne hasełko na streamie. Więc panie i panowie, uwaga, hasło brzmi: kobieta. <laughs> Co ty?
Cycki!
Mam nadzieję, że nikt tego nie słyszał. Mam nadzieję, że nikt tego nie słyszał. Okej, Tefel robi ekstraktor, Nerchio robi ekstraktor. Wszystko wygląda tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo podobnie, bardzo podobnie. Nie widzimy tutaj jak na razie żadnej zmiany jakiejś ogromnej. Dlatego pierwsza randka zawsze na basenie, ktoś mówi. <laughs> Chyba że makijaż szedł. No rzeczywiście jest to. Albo na plaży, nie? Albo na plaży.
Albo w saunie.
W basenie to nie wpuszczą.
Albo w saunie, albo w saunie. Okej, no dobra, to było głupie hasło z tego, co widzę, bo widzę, że wszystko to samo. Wszystko, ja nawet nie będę się trudził czytaniem tego. Chociaż, że tutaj na przykład moja mama, ktoś mówi, jedzenie, homonto, nie wiem za bardzo, o co chodzi z homonto, zmywanie, drewutnia, co to jest drewutnia?
Nie mam pojęcia, ale śmieszne słowo.
Drewutnia całkiem spoko, homonto to wiem, co to jest. Na Kaszuba mówią jojo, w Poznaniu tej, a w Krakowie kosa albo portfel. <laughs> No, to oczywiście. To jest racja. Speedolingów grany dokładnie tak samo, po 21 dronów, nic się tutaj nie dzieje. Obaj zawodnicy grają dokładnie tak samo jak na razie. A dokładnie, dokładnie tak samo. No cóż. A, no Nerchio ma szansę. Jest 2-0 dla niego. Wygrał jedną grę. Ma jeden punkt za to, że wyszedł z Winners Bracket, więc zaraz zobaczymy, czy cokolwiek będzie w stanie tutaj jeszcze zrobić Tefel.
Mamy też takie.
Zaraz zobaczymy. W każdym razie Baneling Nest wcześniej ze strony Nerchia. Tefel robi go troszeczkę później, ale nie ma tutaj według mnie jakiejś ogromnej tragedii. Co dalej? Co dalej? No bo tutaj raczej Baneling Nest nie sugeruje nam agresji. Pamiętajcie, że to jest taki budynek, który może nam sugerować defensywę także. Może nam sugerować to, że zawodnik będzie tutaj starał się po prostu grać troszkę bardziej defensywnie. I jak najbardziej jestem tutaj za tym wszystkim.
Zmieniłeś ligę, widzę.
Co tymczasem? O mój Boże, ale czemu on jest taki spikselizowany? O co tutaj chodzi? On jest w HD. O. Nerchio! Mój Boże. Mój Boże. Okej, panie i panowie, tutaj dwa zerglingi nam wbiegają, próbują wbiec, Tefel nie da rady zeskautować swojego przeciwnika. Spine Crawler także za chwileczkę zostanie zbudowany. Te zerglingi, o, muszą uważać, no, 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 o, ładnie go złapał teraz Artur. Tymczasem Tefel robi trzecią bazę i chyba czuje, że coś tam jest nie tak, że może Lair jest budowany, on po prostu zrobi trzecią bazę i to będzie wszystko na ten temat. No cóż. No, Lair w drodze także, znaczy ze strony Tefela i on tak naprawdę jest w takim całkiem dobrym timingu. Tutaj mamy atak, dwa banelingi będą w stanie to wszystko eksplodować, dokładnie tak. To tyle na ten temat. Wymiana dwóch bane'ów na cztery zerglingi to nie jest zbyt dobre. Absolutnie nie jest zbyt dobre. Okej, Tefel tymczasem kontratakuje. No tutaj Nerchio już posiada kilka swoich zerglingów, które będą w stanie zareagować na tą agresję, ale, no właśnie, Tefel ma więcej. Nerchio robi 16 zerglingów, ale czy będzie w stanie to zesnajpować? Dokładnie tak, ten snipe nastąpi na 100% według mnie w tym momencie. Zła eksplozja banelingiem. No i ten dron także padnie. Ładnie to wszystko wyszło, trzeba przyznać. Pamiętajcie, Tefel może robić bane'y, ale nie powinien pchać się do naturala według mnie w tym momencie. Zrobił, co mógł, zrobił, co chciał. O, generalnie rzecz biorąc, w tym momencie Tefel gra, znaczy robi, co ciekawe, Nerchio robi Infestation Pit i Burrow, a Tefel gra Spire. Super interesująca sprawa, muszę przyznać, ponieważ to właśnie zazwyczaj jest odwrotnie. Jest już królowa, spokojnie da sobie radę razem z tym wszystkim, no ale tutaj trzecia baza może być w delikatnych opałach. Nerchio ma troszeczkę więcej tych zerglingów. O wow, no teraz to wygląda naprawdę nie najlepiej ze strony Tefela. On kończy te Spire, potrzebuje trzeciej bazy według mnie, ale tutaj zerglingów jest naprawdę mnóstwo, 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 mnóstwo. Coraz więcej ich Nerchio tutaj rzuca. Wow, to jest naprawdę bardzo mocny atak ze strony Nerchio, Tefel może tego nie wytrzymać. Zaraz zobaczymy, bo tutaj próba eksplozji bardzo ładnie, ale mimo wszystko zerglingów jest troszeczkę, padają do naturala. Zestrzelą Spire! Spire! Zostanie zestrzelony, to jest ogromny cios, jest cancel! O wow, Awesome Spire został zestrzelony. To jest mocny cios w tym momencie, ponieważ Tefel będzie miał super opóźnioną całą tą swoją technologię. Wow. No, teraz tak naprawdę Tefel musi dokonać jakiegoś cudu. Zestrzelenie Spire kosztuje go naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Z drugiej jednakże strony, o mój Boże, Nerchio tutaj naprawdę duże nadwyżki. Będzie tutaj za chwileczkę robił troszeczkę infestorów. Banelingi także są w tym momencie budowane ze strony Tefela, no ale powiedzmy sobie szczerze, on tutaj nie jest w stanie według mnie zrobić aż tak dużych obrażeń, chociaż nie, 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 zabrakło mu zerglingów po prostu. Zonuje teraz to wszystko troszeczkę, buduje coraz więcej tych lingów, ale tutaj infestory także nam się pojawiają. Infestory na zerglingi, powiedzmy, że są jakie są, prawda? Są jakie są.
Spire zakończony, ale to jest już 7 infestorów ze strony Nerchia. On już ma obronę, on już ma na to odpowiedź, więc ja myślę, że Tefel po prostu swoimi jednostkami latającymi po prostu nic nie zrobi. Absolutnie, absolutnie nic nie zrobi. No zobaczymy za chwileczkę, jeszcze jest jakaś opcja. O, ładnie teraz Fangalik na Zerglingi. Ma 7 infestorów, więc dlaczego by tego tak nie wykorzystać, prawda? O, do tego jeszcze tutaj Barą na tych infestorach, hit squad, najlepszej wody, piękna sprawa, dokładnie tak. Oj, to może być naprawdę super groźne. Nerchio tymczasem atakowany w swojej trzeciej bazie. Tutaj jest jeden inwestor, Zerglingi próbują to wszystko obronić. Nie uda się to tak do końca. No i tutaj troszeczkę Tefel będzie w stanie zdemolować, no ale powiedzmy sobie szczerze, tutaj nie ma żadnej obrony, tutaj nie ma żadnej reakcji na to wszystko. 12 mutali jest w drodze, co ciekawe, więc trzeba zrobić jakieś sporkowlery. Tutaj nie ma żadnych, nie ma tutaj w ogóle defensywy przeciwlotniczej. Zaraz zobaczymy, są infested teranie. Właśnie teraz zostało zagranych ich troszeczkę. No ta baza na pewno nam padnie, dosyć dużo dronów właśnie teraz jest demolowanych. Mamy także mutaliski, które walczą zarazem z zerglingami, żeby zniszczyć zerglingi Nerchia. No ale ta baza zostanie zdemolowana, tutaj zostało 39 dronów na 42. Czy mutaliski będą atakować? 4 sporkowlery w drodze, 3 kolejne infestory. Tych tutaj nie ma obrony przeciwlotniczej, oprócz może jakiegoś właśnie sporkowlera oraz jakiegoś queena albo czegoś podobnego. Baza w naturalu Tefela pada. Czy to będzie koniec gry, czy może raczej jeszcze Tefel zada jakieś obrażenia? On musi będzie zadać ich jak najwięcej. Jest atakowany Spore Crawler. O mój Boże, się po prostu na niego załadował, ale niszczy go, niszczy go i ma w tym momencie troszeczkę miejsca na oddech. W mainie także ten Spore Crawler jest, ale nie, tutaj dwa kolejne. Królowa, która może rzucać transfuzję. Tefel chyba nie da rady w tym momencie zadać jakichś ogromnych obrażeń. Kolejny Spore Crawler nam się przekopuje. 39 dronów na 33. Tutaj Nerchio stracił troszeczkę, jego trzecia baza nie działa. Natural także został wyłączony na chwilkę. Infestory nam się cofnęły. No i zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał, czy będzie Fungal zagrany. Fungal, Fungal, tutaj mutale. O! Nie trafił niestety tak dobrze. Tutaj kolejny jednakże Fungal zostanie zagrany. No i zaraz zobaczymy, czy mimo wszystko jeszcze próbuje fangalować. Padnie nam kilka mutalisków, łącznie chyba z 10 ich padło. 9 dokładnie. Było blisko, było naprawdę bardzo blisko, ale powiedzmy sobie szczerze, tutaj Tefel, no, zadał niby obrażenia, ale jest w ogromnej, ogromnej ciemnicy w tym momencie. Tutaj jeszcze tego infestory wyskakuje 10 infestorów, panie i panowie. Tefel nie zdaje sobie z tego sprawy, absolutnie nie zdaje sobie z tego sprawy. Jeden fungal byłoby tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo groźne. Spinecrawler powinien zaatakować, a właśnie tutaj są zerglingi na dole, ale myślę, że Spinecrawlera by zniszczył, absolutnie byłby w stanie go zniszczyć. Te infestory do trzeciej bazy po prostu ją zmiażdżą, po prostu za pomocą Infested Terran po prostu ją zmiażdżą. Atak z zerglingami bardzo, bardzo przydatny, bardzo przyjemny. Zaraz zobaczymy jednakże, no tutaj Nerchio jest w tym momencie wykrycie, jest w tym momencie wykrycie, ale Infested Terranie właśnie teraz zostali już zagrani. Zaraz zobaczymy, Roże próbują to wszystko zaatakować, ale one po prostu zostaną zmasakrowane przez tych Infested Terran. Coraz więcej tego wszystkiego nam jeszcze tutaj wyskakuje. Trzecia baza jest zaatakowana, Tutaj nie mamy, one próbują się cofnąć, ale to zostanie wszystko obronione bezproblemowo. Trzecia baza ze strony Tefela, czy on będzie starał się to celować? Nie! Roach Warren, nie będzie Clear Constitution! O, cudowny cios, cudowny cios. No i czy może jeszcze ta trzecia baza? Jeśli ją zestrzeli, to to jest absolutne GG, to jest absolutne 3-0 dla Nerchia. Jeszcze próbuję coś tutaj zrobić, no i czy... Nie, jednak nie, jednak nie. 100 życia pozostało. 100 życia pozostało, panie i panowie. To jest już w tym momencie nie, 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 absolutny brak, brak, brak info, brak tych liczb tak naprawdę. Jeszcze infestatorami zostali zagrani, zablokowali kilka roachy. Good game, well played. Nerchio jest zwycięzcą Fun for Fun numer 6. Artur Bloch wygrywa 1200 zł i to on jest właśnie tym zawodnikiem. O co tutaj chodzi, o co tutaj chodzi. Panie i panowie, 3-0, dwie wygrane gry. I to właśnie Nerchio wygrywa. Drugie miejsce, drugie zaszczytne miejsce przypada Tefelowi. Trzeci jest Dana, czwarty Senin. Piąte, ósme miejsce to SLH, Basior, Grave oraz Pidin. Wielkie pozdrowienia dla nich. No właśnie, GG. GG, panie i panowie, naprawdę świetne rozgrywki. No wyszło to świetnie według mnie, wyszło to naprawdę świetnie. Panie i panowie, dziękuję bardzo.
Dobra robota, Zedzik, dobra robota. Brawa! Chwała dla Zeda!
Nie, dobra, dobra. Nie ma co się spinać.
Nie ma co się spinać.
Okej.
Teraz krótka droga do domu.
Krótka droga do domu, dokładnie tak.
10 godzin.
Niektórzy bogatsi o pewne pieniążki. Ja idę jeść.
O, to jest myśl.
Ja idę jeść, panie i panowie. Więc co ja robię, to się będę z wami żegnał. Będzie stream z jedzenia, dokładnie tak. Ja się z wami żegnam, moi drodzy. Było mi naprawdę bardzo miło. Było po prostu fantastycznie.